Natalia Panczenko, ta ukraińska aktywistka, która wspominała na początku roku o podpaleniach w Polsce, które mogą wystąpić. Słuchajcie, słyszeliście tą jej niesamowitą historię o ośmioletniej dziewczynce, która ze stresu nabawiła się cukrzycy i wypadły jej wszystkie zęby? No i Polska co jej dała? Tej dziewczynce nic jej nie dała, to Natalia Panczenko i jej fundacja sprawiły jej zęby. Tylko ja się zastanawiam, bo tak jak ja tego słuchałem, wiecie, zaczęło mi się tam, te chomiki wszystkie zaczęły u mnie pracować w tej głowie. I ja mówię, ale jak to? Ośmioletniej dziewczynce wypadły zęby? To jest normalne przecież. No, dziecko gubi zęby po prostu, są mleczaki. Dziecko w takim wieku gubi po prostu zęby i wypadają wszystkie i na miejscu tych ząbków rosną nowe, już stałe. I co? To ona zrefundowała jej, tej dziewczynce, stałe zęby? A cukrzycy się nabawiła? No pewnie mamusia karmiła ciasteczkami, cukiereczkami, czekoladkami, samymi słodyczami. No to się dziecko nabawiło jakiejś choroby. Ja zastanawiam się, ile osób uwierzyło w tą niesamowitą historię, którą opowiedziała ta Natalia Panczenko. Ile osób to łyknęło? Powiedziało, Jezu, Matko jedyna, biedne dziecko. Jezu, ale ja pamiętam, mój wnuczek urodził się bez zębów w ogóle. To może jest jakaś choroba globalna. Takie rzeczy i takie historie to mogą się wydarzyć u mnie na kanale, dlatego że mój kanał no, służy do tego typu historii, ale one są wymyślane. Chciałem powiedzieć przeze mnie.